Szanowni Państwo, mieszkańcy Nowego Sącza, obiecywałem, że będziemy porządkować brzegi wzdłuż kamienicy. Dotrzymuję słowa. Ponad 3-kilometrowy odcinek, pierwszy etap nowej ścieżki rowerowej. Tego nigdy nie będzie w Sączu za dużo, a przede wszystkim bezpieczeństwo dla tych, którzy korzystają z pętli wokół kamienicy. Nowy pomysł, nowe rozwiązania. Będziemy kontynuować pracę w tym kierunku.